Ten jej biust jest taki hypnotizing i wiesz, później.
Na Miss Studentek Wrocławia.
Na Miss Studentek Wrocławia. Cześć, Ada.
Cześć.
Czy ty wiesz, co to znaczy być hypnotizing?
No nie mam pojęcia.
A one wiedzą.
Kto?
No jak to kto? Kandydatki na Miss Studentek Wrocławia.
21 grudnia.
Mystic Club.
Sexy woman, take me to your bedroom. Let me show you how I work, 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 work.
Powiedz mi w ogóle, co cię tutaj skusiło, żeby wziąć udział w tych wyborach? Czy od zawsze chciałaś być Miss, czy może to namowa przyjaciół?
Generalnie moja mama zawsze marzyła, żebym była Miss. Ja bardziej jestem męską kobietą, czyli od dziecka grałam w piłkę nożną, grałam w gry MMORPG.
Chcemy dwie osoby tutaj z publiczności na konkurs picia piwa na czas.
A ty masz jakieś ciuszki na przebranie?
Nie. A miałam mieć?
Nie wiesz, bo one mają, a ja sobie teraz pójdę na backstage i sobie to pooglądam.
Wojtek, witamy, Staszka, witaję zajebiście! Wypiliśmy tak dużo przed klubem, że...
Tak, faworytki. Jak
Numer 6! Numer 6! Numer 6! Ej, wszyscy razem numer 6! Numer 6! Numer 6!
Moje gratulacje! Udało ci się. Jak powiedziałaś mi kilka minut temu, jesteś tutaj naprawdę z biegu. Przygotowanie zajęło ci 10 minut, czyli tak, jednak prosty konkurs, tak?
Powiem tak, lata pracy.
<laughs> Nie, ale profesjonalizm, tak?
Tak, pełen. Nie, wiesz co, zrobiłam to dla mojego bardzo fajnego znajomego, który jest tutaj ogólnie DJ-em, który tutaj urzęduje i zrobiłam to tylko i wyłącznie z sympatii. Jestem studentką, ale wiecie co, do miejsc to mi jeszcze naprawdę dużo, dużo brakuje.
Ale co, podobało ci się to doświadczenie wzięcia udziału?
Jezu, świetna atmosfera, przede wszystkim fajni ludzie, fajna muza, nie ma nic dodać, nic ująć.